Cześć, ja nazywam się Tomek Gintowt, jestem z projektu mintdao. W bardzo dużym skrócie, czym jest mintdao? mintdao to jest platforma, która tworzy kompleksowe usługi w kontekście NFT dla innych podmiotów, patrz, innych firm, innych projektów i tym podobne. W bardzo dużym skrócie, dzisiaj wiele firm chce mieć ekspozycję na rynek NFT. Dlaczego? Dlatego, że NFT jest bardzo fajnym narzędziem do budowania społeczności. Albo po drugie, że potrzebują tego NFT do swojej platformy, na przykład gry blockchainowe. Ale co za tym się wiąże, stworzenie kolekcji NFT to nie jest tak łatwe, więc wiele projektów nie ma czasu dzisiaj na to, nie ma zasobów, nie ma środków, nie ma wiedzy przede wszystkim, jak stworzyć te cross-chainowe w naszym przypadku rozwiązania i też smart kontrakty, więc krótko mówiąc, my jako mintdao tworzymy wszystko kompleksowo za tego klienta. A co najważniejsze, my za to nie pobieramy żadnych opłat. I teraz pytanie, to jak my się utrzymujemy? To jest najczęstsze pytanie, skoro my nie pobieramy żadnego tax fee, czyli nie wiem, my nie bierzemy żadnych opłat za nasz serwis, my krótko mówiąc bazujemy na success fee, czyli na sukcesie ze sprzedaży kolekcji. Czyli mamy kolekcję, firma do nas się zgłasza, my tworzymy dla niej kompleksową usługę, czyli kompleksową kolekcję NFT, czyli ona musi być użyteczna, ona musi dobrze wyglądać, ona musi być zaprogramowana, bezpieczna i ona na koniec zostaje sprzedana. I na sam koniec my dzielimy się zyskiem z naszym klientem.
No dobrze, to ile można na tym zarobić?
Tak, ile na tym można zarobić?
Pewnie najważniejsze pytanie.
Dokładnie, kiedy jest Moon? Tutaj trzeba to rozgraniczyć. Po pierwsze, jeżeli rozmawiamy, jeżeli mamy firmę, która się do nas zgłasza, to ona tak naprawdę co ona zyskuje, to zyskuje nowy produkt, całą kompleksową kolekcję, no i w zależności jak wyceniana jest ta kolekcja, ile na przykład zbieramy kapitału, na przykład 100 tysięcy, no to część z tego kapitału zostaje przekazane do firmy. Czyli firma zyskuje nowy produkt, nową usługę i też na tym zarabia. Natomiast jeżeli patrzymy z perspektywy użytkownika, który interesuje się projektami krypto i który chce zainwestować, nie wiem, w token, interesuje się danym projektem, no to mam coś bardzo ciekawego dla Was. Z tego względu, że nasz model biznesowy w mintdao polega na tym, że my z każdego zysku, który wygenerujemy na platformie, aż 75% idzie do naszej społeczności. Dla przykładu, czyli my z każdej sprzedaży, z każdego naszego klienta, my 75% nasz zysku przekazujemy do naszej społeczności. Dla przykładu, jeden z ostatnich naszych partnerów to był Axelar Protocol, gdzie sprzedaż łączna kolekcji była w wysokości 250 tysięcy dolarów, gdzie dla nas było 200 tysięcy dolarów. No i z tego 75% idzie do naszej społeczności.
A jaki jest mniej więcej obrót na waszej platformie?
To wszystko jest w zależności od wolumenów kolekcji. My nie jesteśmy, na dzień dzisiejszy nie jesteśmy marketplace'em jeszcze cross-chainowym. To jest dopiero jako planach na ten rok, ponieważ jeszcze dzisiaj nie ma rozwiązań cross-chainowych takowych, więc my jesteśmy pierwszym taką platformą, więc my bardziej się skupiamy, ile my możemy, za jakiej wielkości kolekcji my sprzedajemy. Więc krótko mówiąc, największą kolekcją, którą zebraliśmy, to było 250 tysięcy dolarów, to była Axelar kolekcja, protokol. Miesiąc temu sprzedaliśmy Rekt Gang kolekcję, która zbierała 125 tysięcy dolarów i to zostało zebrane w 60 sekund. Więc pomimo ciężkich warunków na rynku, jak najbardziej jako Launchpad NFT udaje nam się wyprzedawać kolekcje naszych partnerów.
To ile firm z wami współpracuje do tej pory?
Pewnie. Dotychczas tak naprawdę mamy 9 partnerów, w pipeline mamy kolejnych przynajmniej 4, 5, 3 mamy, no 5 to mamy oficjalnie ogłoszonych na naszej platformie, natomiast no jeszcze wiemy, że do końca przez następne tygodnie, miesiące już mamy potwierdzone kilka współprac, no ale to będziemy oczywiście ogłaszać w swoim czasie.
No dobrze, a tak dla, nie wiem, bardziej początkujących, to skąd się biorą w tym pieniądze?
Tak. Tak, skąd się biorą w tym pieniądze? Bardzo dobre pytanie. Musimy zrozumieć, że NFT mają bardzo wiele zastosowań. I możemy sobie to rozłożyć na czynniki pierwsze, na przykład gaming. Jeżeli mamy grę, która tworzy, projekt, który tworzy grę blockchainową. Na polskim podwórku, nie wiem, Alaska Gold Rush, Robo Hero, nie wiem, Crypto Mayhem, Star Heroes od stajni GameSwiftu, czy jakieś duże gry jak, nie wiem, Illuvium, czy coś tego typu, to praktycznie w każdej w tej grze są kolekcje NFT. Więc teraz, dla użytkowników te NFT może być jakąś wartością dodaną w tej grze, czyli ja kupuję sobie NFT, bo będę tym NFT grał w danej grze. Albo to dane NFT daje mi jakiś boost w tej grze. Oczywiście zamykamy się tutaj tylko i wyłącznie na gaming, ale tak samo NFT mogą być wykorzystane w kolekcjonerstwie, profil picture'owe aspekty, czyli mamy te punki, mamy Bored Apy, czyli mamy małpy i czyli krótko mówiąc, to NFT jest czymś interesującym dla użytkownika. A my jako Launchpad tworzymy tą unikalną kolekcję, sprzedajemy to na naszej platformie i krótko mówiąc dzielimy się zyskiem z naszym partnerem.
Mhm. A nie wiem.
Może trochę o tokenie, bo to myślę, że bardziej w ogóle jak nasz model biznesowy w kontekście tokena, bo to też myślę, że jest interesujące. Bo w związku z tym, że my jako gotowa platforma dzielimy się zyskiem. O, myślę, że będzie fajnie. W związku z tym, że my jesteśmy gotową platformą, która dzieli się zyskiem, Z naszą społecznością tak naprawdę, to zastosowaliśmy bardzo ciekawy, bardzo ciekawy schemat działania. W tym roku będziemy wypuszczać własną kolekcję NFT. I co jest unikalną wartością będzie tej kolekcji, będzie to, że każdy posiadacz tego jednego NFT będzie miał możliwość dostawać nagrody z każdej sprzedaży, która odbędzie się na naszej platformie. Czyli ty, krótko mówiąc, jesteś trochę w cudzysłowie udziałowcem na naszej platformie. Oczywiście prawnie jest to trochę inaczej uregulowane, inaczej nazwane, ale krótko mówiąc, posiadając naszego NFT-ka i spalając sobie tam nasz token, partycypujesz tak naprawdę w nagrodach, czyli w tych 75% z każdej sprzedanej kolekcji. Czyli teraz sobie wyobraźmy, zakładając, znowu wracamy do wolumenów, do zainteresowania rynkiem NFT na to, co się działo rok temu na przykład, gdzie kolekcje zbierały po milion, 2 miliony dolarów praktycznie co tydzień, co 2 tygodnie. My tak planujemy sobie, że w szczycie hossy będziemy launchować 1, 2, 2, 2 projekty tygodniowo. Z każdej sprzedaży, czyli to będzie zbierane około 300, tam 400, 500 tysięcy z każdej sprzedanej kolekcji. I z tego 75% trafia do naszej NFT kolekcji. Czyli każdy posiadacz NFT kolekcji, który sobie będzie posiadał tego NFT-ka i tam będzie palił nasze tokeny, będzie otrzymywał Real Yield. To teraz bardzo modne słowo na rynku. Natomiast my Real Yield już mieliśmy półtora roku temu, jeszcze na Terze. Jeszcze to wtedy tak nie było nazwane, ale krótko mówiąc, tak jak najbardziej w naszym projekcie będzie Real Yield wypłacany w USDC.
No dobrze, to ile trzeba w to zainwestować? Na początek.
Dobre pytanie. Na razie się, krótko mówiąc, nie da zainwestować w nasz projekt. I to jest interesujące, zarazem trochę, co ja teraz sprzedaję, o czym ja mówię. Natomiast jak najbardziej my mamy zaplanowany launch naszego tokena, sprzedaż naszych awatarów. Dopiero gdzieś, myślę, że w połowie tego roku, ponieważ warunki teraz na rynku no, są różne. Jeszcze miesiąc temu byliśmy praktycznie...
Czyli czekacie na hossę.
Trochę tak, bo wiemy, jak mocny mamy produkt. My dzisiaj już w skarbcu, który czeka na dystrybucję Real Yield, już mamy 100 tysięcy dolarów z poprzednich sprzedaży. Już mamy następnych partnerów, więc ten kapitał tylko i tylko, tylko będzie rósł. Więc załóżmy, że za pół roku w naszym skarbcu będzie pół miliona dolarów. I te pół miliona dolarów my sobie nie będziemy brać. Te pół miliona dolarów będzie przeznaczone na tylko 3333 awatary, bo taka będzie wielkość kolekcji.
A to jeszcze one nie są wypuszczone.
Nie, jeszcze nie są wypuszczone. Zalecam po prostu wejść na naszego Twittera mintdao.io albo naszego Discorda, bo tam też, jeżeli będziecie aktywni, no to warto powalczyć jakieś whitelisty, bo na pewno zaangażowane osoby zawsze w naszym Discordzie zostaną docenione.
No dobrze, to w takim razie co polecasz, jak działać, żeby nie wiem, dostać tego NFT-ka, bo
Pewnie. Przede wszystkim śledzić nas na bieżąco. My na pewno będziemy ruszać z kampanią marketingową opowiadającą, po co nam te awatary, jeszcze raz tłumacząc, ile mamy w skarbcu, jak ten model Real Yield działa, bo dla nie wszystkich to jest zrozumiałe. Natomiast ja Real Yield bardzo, bardzo często porównuję po prostu do akcji dywidendowych, jak mamy na giełdzie S&P 500, czy jakieś tam największe spółki, które są w Stanach Zjednoczonych, czyli kupujemy jakiś udział w firmie i ona nam płaci dywidendy. Oczywiście pod względem prawnym nie możemy tak tego używać, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut.
Kanga chyba to nazywa token dummy, czy tam, nie, czekaj, CC Found na przykład, token da.
Tak, dokładnie, dokładnie. Więc krótko mówiąc, trzeba to nazywać jako nagrody, a nie dywidendy. Natomiast model dystrybucji i model działania jest taki sam. Czyli jak jeżeli my jako mintdao będziemy sprzedawać dużo kolekcji, to po prostu my będziemy się dzielić większym, ale to większym zyskiem z naszą społecznością. Więc krótko mówiąc, najlepiej polecam śledzić naszego Twittera, naszego Discorda i tam być aktywnym.
A, czyli rozumiem, że będzie jakiś taki, te 3333 będą na przykład do wymintowania NFT-ki za jakiś czas, za jakąś określoną kwotę, na przykład, nie wiem, za jeden ETH przykładowo.
Tak, przykładowo oczywiście będziemy to dobierać w zależności od warunków rynkowych i na pewno będzie też podział faz mintingu, że ta pierwsza faza mintingu będzie taką gwarancją, że no wiadomo, spodziewamy się, że zainteresowanie będzie bardzo duże. Tych NFT-ków jest ograniczona ilość, to nie jest 20 tysięcy. My mamy większą społeczność i te 3000, ale w związku z tym, że chcemy, żeby to było takie trochę ekskluzywne, trochę zbudować może trochę mniejszą, ale bardzo szczelną i wartościową społeczność, więc krótko mówiąc, dla bardzo zaangażowanych części naszej społeczności na pewno będzie taka gwarancja wymintowania sobie tego NFT-ka. Oczywiście później ten NFT trafi na marketplace, na pewno na OpenSea, ale spodziewam się, że wartość już będzie trochę droższa niż sama cena mintingu. Więc krótko mówiąc, na razie tylko zapraszam na śledzenie naszych mediów społecznościowych.
No dobra, to dziękuję bardzo.
Super, dzięki wielkie.